Cześć, witajcie. Dzisiaj następny filmik, przepraszam za gardło, ale tak. Dzisiaj, jak już po tytule możecie poznać, tanie nie znaczy złe. Byłem dzisiaj w Biedronce, przypadkowo, jechaliśmy samochodem. <coughs> Przepraszam. I szukałem tam w tych różnych pierdółkach jakiejś fajnej rzeczy. No i nagle patrzę, latarka, no. Pomyślałem, że pewnie za tą cenę, czyli 20 zł bez grosika, jakiś chłam, pewnie chińskie. No dobrze, chińska jest, ale nie wracajmy, wtedy jeszcze tego nie wiedziałem. No więc mówię, no dobra, wezmę 20 zł, nie pieniądze. Dobra, biorę, w domu rozpakowywuję. Ja patrzę, a to jest porządne. Jest aluminiowe. Ma 16 diodek, jedną wielką, 16 i wielka. Z tyłu ma magnes. Czekajcie, nie wiem, na czym mam tu pokazać, że to jest naprawdę magnes, ale zaraz coś skombinuję. Dobra, patrzcie. Udowadniam, że to jest magnes. Widzicie, jaki opór? O. Widzicie? O. Ma porządny magnes. O. No dobrze. To była króciutka recenzja tej latarki. Nie jest odporna na upadki, na wodę. To jest taka latarka do piwniczki po kartofle, gdy światła nie ma. No. Więc tak, aha, i jeszcze zasilanie wam pokażę. Zasilane na 3 baterie AAA. Latarka jest z Biedronki, 20 zł. No i jest bardzo fajna. Już ją parę razy przetestowałem, więc polecam, jeśli ktoś ma blisko Biedronkę i 20 zł na zbyciu, to jak najbardziej mogę polecić. Nie to, że mi Biedronka za coś płaci, tylko tak od siebie polecam. No i pozdrawiam Was serdecznie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie jakieś rady fajne. No i zapraszam Was na szybki test.
Dobra, to było na tyle, a więc na razie i cześć, do następnego filmu. Pa, pa!